Ostatni wyścig, Gorzów kontra Toruń i kto najlepiej? Zmarzlik jest pierwszy, a za nim Torunianie, czyżby mieli zamknąć Woźniaka, dołącza Lambert do Przedpełskiego. Jak na razie nam się zapowiada tu na remis, ale Woźniak po krawężniku, Woźniak, czy on to zrobi? Zrobi to! Jest drugi i Gorzów w ekstazie, ale Lambert nie odpuści. Lambert i Woźniak o drugie miejsce, co za walka! Jakby się pasjonować tutaj walką pięściarską, no to byśmy mieli tutaj walkę bokserską właśnie. Jest Woźniak drugi, Woźniak czaruje, Woźniak ze Zmarzlikiem, Stal w euforii, Stal w ekstazie, Gorzów płonie z radości, bo mają wygraną na wyciągnięcie ręki. Woźniak minął dwóch zawodników za jednym zamachem, mógłbym powiedzieć, i jest drugi, i Gorzów wygra po raz pierwszy w tegorocznych rozgrywkach P G Ekstraligi. Zmarzlik jest już w swoim kosmosie, jest już wygrany, ale Woźniak drugi, Stal wygrywa pięć do jednego.